Cześć, witajcie. Dzisiaj mam dla Was krótką, ale bardzo ważną wiadomość, o co chodzi. Mój fanpage na Facebooku został zhakowany. Mówię specyficznie o Soul GPS i dostałam od Was parę wiadomości, daliście mi znać, co się dzieje, kto co wysyła. Ja widzę na samej stronie, że dzieją się bardzo dziwne rzeczy, pojawiły się bardzo dziwne linki. Wszystko zaczęło się od tego, że ktoś wkradł się na moją osobistą stronę, na której i tak nie mam zbyt dużo aktywności, ale dostałam wiadomość 2 tygodnie temu, że ktoś zmienił mój password, moje hasło. Udało mi się odzyskać dostęp do niej, ale niestety straciłam dostęp do mojego fanpage'u na Facebooku Soul GPS. Dlatego chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli dostaniecie jakiekolwiek linki ode mnie właśnie przez ten fanpage, to ignorujcie wszystko, nie wchodźcie w ogóle najlepiej na moją stronę Soul GPS, żeby nie dawać uwagi tym ludziom, którzy to robią. I tak jak mówię, na nic proszę nie klikajcie, tam być może będą jakieś reklamy się pojawiać, jakieś linki do donacji, żeby wysyłać pieniądze na jakieś cele charytatywne. Nic oczywiście z tego nie pochodzi ode mnie, także proszę Was, ignorujcie. To jeżeli coś bardzo dziwnego się wydarzy, to oczywiście możecie mi zawsze wysłać osobistą wiadomość albo jeżeli macie mój osobisty messenger, albo najlepiej na mój e-mail, który jest soulgpshealing@gmail.com. Ten e-mail jest w komentarzu, czy w tej notatce poniżej tego filmu, także tam wszystko znajdziecie, jak się najlepiej ze mną skontaktować. Czyli najlepiej na mój Facebook w tej chwili nie wchodźcie, dopóki nie nagram następnego filmiku taki jak ten i Wam nie powiem, że wszystko zostało odzyskane i znowu mam kontrolę nad swoją stroną. Niestety to są czasy, w jakich żyjemy, nasza prywatność, nasze dane, mamy cały czas to ryzyko, są niestety dostępne i to wcale nie tak trudno przez hakerów i przez innych agentów cybernetycznych, którzy mają bardzo złe zamiary, więc uważajcie na siebie, tak jak mówię, nie klikajcie kompletnie na nic, co dostaniecie ode mnie z tego fanpage'u i jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, po prostu napiszcie najlepiej do mnie maila, tak jak wspominałam, adres jest poniżej. Ja w tej chwili buduję bardzo silną ochronę moich systemów, także jestem w trakcie robienia tego, tak żeby coś takiego się absolutnie nigdy nie zdarzyło. Więc chronię mój telefon, chronię moje komputery, wszystko, żeby absolutnie nic takiego już więcej w przyszłości nie miało miejsca.
I bardzo polecam, żebyście zrobili podobnie, albo przynajmniej nigdy, ale to nigdy nie klikajcie na nic, czego nie rozpoznajecie. Nie ściągajcie żadnych aplikacji, których nie rozpoznajecie. Czytajcie bardzo uważnie, kto tą aplikację zrobił, bo u mnie właśnie w ten sposób to się zaczęło, że myślałam, że to była aplikacja fanpage'a z Facebooka, okazało się, że wcale nie. I w ten sposób dostali się do mojego systemu, więc uważajcie na siebie, piszcie do mnie w razie czego, jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś dodatkowe uwagi, sugestie i tak dalej. Czekam na Wasze komentarze pod filmikami i niedługo się zobaczymy w nowych, nowych filmikach, które będę dla Was nagrywać. Pozdrawiam Was bardzo mocno, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!